Większość kibiców L K S-u martwi się obsadą prawej obrony, ponieważ L K S aktualnie na tej pozycji nie ma żadnego piłkarza i trudno się temu dziwić, ale będąc szczerym, co może jest niepopularne, mnie bardziej martwi forma Antoniego Młynarczyka, który najprawdopodobniej będzie pierwszym podstawowym młodzieżowcem L K S-u w najbliższym sezonie, a przynajmniej moim zdaniem Młynarczyk aktualnie gra najgorzej w piłkę nożną, odkąd zadebiutował w pierwszej drużynie L K S-u w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w tym odcinku postaram się wyjaśnić, skąd wziął się kryzys i problemy tego piłkarza, jaka może być przyszłość Antoniego Młynarczyka, dlaczego wciąż moim zdaniem jest to piłkarz o dużym potencjale i dlaczego jego rola w pierwszej drużynie L K S-u może być tak duża w nadchodzącym sezonie. Zapraszam do oglądania. Wspomniałem o tej prawej obronie. Oczywiście ja rozumiem, że kibice L K S-u martwią się tą prawą obroną, bo oczywiście nie da się tutaj przekreślić i podważyć roli Kamila Dankowskiego, który grał na tej pozycji przez ostatnich pięć lat w pierwszej drużynie L K S-u. Grał naprawdę udanie. Oczywiście miewał gorsze mecze, irytujące zagrania, natomiast koniec końców był to piłkarz, który dośrodkowaniami, podłączaniem się do gry ofensywnej L K S-u, gdzie też był to piłkarz się wyróżniający, no bo mało który boczny obrońca tak często angażuje się w grę ofensywną danego zespołu jak Kamil Dankowski. To na pewno z tej perspektywy zastąpienie Dankowskiego będzie trudne, a na razie mamy jedenastego lipca, jak to nagrywam, L K S na tydzień przed pierwszym meczem sezonu pierwszej ligi ze Zniczem Pruszków. Nie ma żadnego nowego piłkarza, ale ja nie martwię się o tyle, że jak zapowiedział Radosław Mozyrko, niebawem ten nowy piłkarz będzie i po prostu na to liczę. A dlaczego martwi mnie Antoni Młynarczyk? Martwi mnie przede wszystkim dlatego, że, no tak jak wspomniałem, to pewnie będzie główny młodzieżowiec L K S-u w kolejnym sezonie. Oczywiście to już był piłkarz, który przez minione niemal dwa lata grał regularnie i tego nie da się przekreślić, bo chociażby w poprzednim sezonie Młynarczyk rozegrał trzydzieści pięć meczów, strzelił cztery gole, zanotował pięć asyst, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwie minuty, dwadzieścia cztery mecze w podstawowym składzie, więc to nie było tak, że ten piłkarz nie grał regularnie. Natomiast teraz jego odpowiedzialność i wartość dla L K S-u paradoksalnie wzrośnie, no bo wiemy, że to on będzie tym młodzieżowcem, no bo wciąż ten przepis o młodzieżowcu obowiązuje, w Ekstraklasie nie obowiązuje, ale w pierwszej lidze wciąż to trwa. No i skoro Łukasz Bomba i Aleksander Bobek, czyli dwójka bramkarzy, oni są z rocznika dwa tysiące czwartego, więc oni tej roli nie będą mogli pełnić, no to naturalnie wydaje się, że Młynarczyk będzie tym głównym młodzieżowcem, piłkarzem, który będzie zmier-, zbierał te minuty młodzieżowców dla L K S-u. To samo też zapowiedzieli chociażby Radosław Mozyrko i Robert Graf, czyli osoby, które kierują tym pionem sportowym L K S-u. I jakby fajnie, że Młynarczyk te minuty dostanie, bo dlaczego nie, nic nie mam do Młynarczyka, nawet go bardzo lubię personalnie, natomiast no trzeba przyznać, że jeśli chodzi o grę, to po prostu Młynarczyk, do czego jeszcze przejdę, aktualnie prezentuje się naprawdę słabo i to nie jest kwestia jednego, dwóch spotkań, tylko mam wrażenie, że mm, tak naprawdę od początku tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Młynarczyk gra po prostu bardzo słabo i od dłuższego czasu, mówię, to nie jest kwestia jakiegoś wąskiego wycinka kilku tygodni, tylko ogólnie jest to piłkarz, który prezentuje się poniżej oczekiwań i prezentuje się o wiele gorzej niż prezentował się jeszcze chociażby rok temu na przykład. No, mo-, możemy, możemy tak to ująć. Tylko co ciekawe, nadal jak popatrzymy na statystyki, to to jest piłkarz, który na pewno ma swoje walory i rzeczy, które mogą pomóc w grze L K S-owi, bo chociażby właśnie jak przeglądałem statystyki, też związane było to z transferami nowych piłkarzy L K S-u i porównywałem różne statystyki, no to rzuciło mi się w oczy, że w wielu z nich w poprzednim sezonie Młynarczyk był numerem jeden, jeśli chodzi o Ł K S, bo chociażby jeśli chodzi o strzały w pierwszej lidze, bo to są statystyki z rozgrywek ligowych, to Młynarczyk był w zeszłym sezonie piłkarzem Ł K S-u, który zdecydowanie oddał najwięcej strzałów, pięćdziesiąt cztery uderzenia, potem Mokrzycki pięćdziesiąt jeden, Arasa pięćdziesiąt, Pirulo czterdzieści jeden i Stefan Feiertag trzydzieści osiem. Jeśli chodzi o strzały na dziewięćdziesiąt minut, tutaj trzecie miejsce Młynarczyka, częściej uderzali tylko Wzięch i Maksymilian Sitek. Strzały celne, tutaj pierwsze miejsce Antoniego Młynarczyka, ex aequo z Michałem Mokrzyckim, dziewiętnaście uderzeń, dalej Arasa, Sitek, Pirulo. Strzały celne na dziewięćdziesiąt minut, tutaj trzecie miejsce, podobnie jak w strzałach na dziewięćdziesiąt minut, częściej celnie na bramkę przeciwnika uderzali wyłącznie Mateusz Wzięch oraz Maksymilian Sitek. Udane dryblingi to jest tak naprawdę domena Antoniego Młynarczyka, bo on jako skrzydłowy, no jego głównym zadaniem są te dryblingi, pojedynki i z tego ten piłkarz się wywiązuje, bo w poprzednim sezonie dryblował w lidze aż sto szesnaście razy, co daje mu zdecydowanie pierwsze miejsce w Ł K S-ie, a nawet siódme miejsce spośród wszystkich piłkarzy w pierwszej lidze, więc to jest ścisła ligowa czołówka, jeśli chodzi o Antoniego Młynarczyka pod kątem dryblerskim. No i popatrzymy na Ł K S. Mówiłem o stu szesnastu dryblingach Antoniego Młynarczyka, drugi Maksymilian Sitek dziewięćdziesiąt pięć dryblingów, Andreu Arasa osiemdziesiąt jeden i dalej to jest po prostu przepaść. Pirulo czterdzieści trzy, Michał Mokrzycki czterdzieści dwa, udane dryblingi na dziewięćdziesiąt minut, tutaj druga lokata Młynarczyka, więcej tylko już wspomniany Maksymilian Sitek. Imponująca może być również skuteczność tych dryblingów, prób podejmowanych przez Antoniego Młynarczyka, bo to nie jest tak, że ten piłkarz drybluje często, ale paradoksalnie nie potrafi tego robić, no tylko skuteczność pokazuje nam, że te dryblingi, próby Młynarczyka stoją na wysokim poziomie i że on często po prostu dzięki temu dryblingowi wygrywa pojedynki i tworzy przewagę w bocznych sektorach boiska, co pomaga Ł K S-owi, bo skuteczność dryblingów Antoniego Młynarczyka to osiemdziesiąt pięć procent, tyle samo co Andreu Arasy spośród innych skrzydłowych Ł K S-u. Maksymilian Sitek siedemdziesiąt osiem procent, Hussein Balić sześćdziesiąt cztery procent, Jędrzej Zając sześćdziesiąt jeden procent, Gustaw Norlin sześćdziesiąt procent, więc tutaj znowu Młynarczyk wraz z Andreu Arasą są numerem jeden pod tym kątem na pozycji skrzydłowego w Ł K S-ie. Jeśli chodzi o celne dośrodkowania, tu znowu bardzo wysoka pozycja Młynarczyka. Jeśli chodzi o Ł K S, Młynarczyk jest trzeci, jeśli chodzi o celne dośrodkowania.
Pierwszy Dankowski siedemdziesiąt takich prób, drugi Głowacki czterdzieści sześć prób, no i trzeci Antoni Młynarczyk trzydzieści sześć prób, potem duża przewaga nad czwartym Sitkiem i piątym Michałem Mokrzyckim. Jeszcze wracając do celnych dośrodkowań, to do trzydzieści sześć celnych dośrodkowań Młynarczyka to jest także osiemnaste miejsce w całej pierwszej lidze. Celne dośrodkowania na dziewięćdziesiąt minut, tutaj trzecie miejsce, więcej tylko Maksymilian Sitek i Kamil Dankowski w porównaniu z Antonim Młynarczykiem. Młynarczyk również był piątym najczęściej faulowanym piłkarzem Ł K S-u dwadzieścia trzy razy, a także był czwartym piłkarzem Ł K S-u, jeśli chodzi o wygrane pojedynki zarówno w powietrzu, jak i na ziemi. sto siedemdziesiąt jeden takich wygranych pojedynków po stronie Młynarczyka, wyżej tylko Mateusz Kupczak, Andreu Arasa i Michał Mokrzycki, a pewnie gdyby to nie były łączne pojedynki, tylko wyłącznie pojedynki wygrane na ziemi, to tutaj ten piłkarz zna-, znajdowałby się jeszcze wyżej, no ale po prostu no Młynarczyk w, w, w powietrzu mimo tego wzrostu to nie jest jego główny atut, o wiele lepiej on odnajduje się, jeśli chodzi o te wygrywane pojedynki na ziemi. No i wygrane pojedynki na dziewięćdziesiąt minut, tutaj znowu wysoka czwarta lokata, czwarta pozycja Antoniego Młynarczyka, więcej tylko Pirulo, Arasa i Maksymilian Sitek, a jeśli chodzi o procent wygranych pojedynków, on w przypadku Młynarczyka wynosił czterdzieści pięć procent, co jest dobrym rezultatem, ponieważ jest on wyższy niż chociażby trzydzieści osiem procent Andreu Arasy, trzydzieści siedem procent Gustafa Norlina, trzydzieści cztery procent Jędrzeja Zająca oraz trzydzieści cztery procent również Huseina Balicia. Częściej spośród wszystkich skrzydłowych Ł K S-u pojedynki wygrywał wyłącznie Maksymilian Sitek, który miał czterdzieści dziewięć procent, więc no to nie jest duża różnica względem tego, ile pojedynków wygrywał właśnie Antoni Młynarczyk. I po co przytoczyłem te statystyki? Przytoczyłem je po to, żeby wam pokazać, że naprawdę Antoni Młynarczyk, e, zwłaszcza mimo tej nieudanej rundy rewanżowej wiosny, bo tak to trzeba określić, że cała ta wiosna była nieudana, jeśli chodzi o Młynarczyka, zarówno jeśli chodzi o liczby, bo wiosną strzelił tylko jednego gola, i to w pierwszym meczu ligowym w tym dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeciwko Górnikowi Łęczna. Potem tu już zarówno drużynowo, jak i indywidualnie w przy-, w przypadku Młynarczyka wyglądało o wiele gorzej, no ale jednak te statystyki i to w ilu statystykach, bo jeszcze zapomniałem, Młynarczyk był szósty, jeśli chodzi o kluczowe podania, poda-, podania przed strzałem, czyli także jeśli chodzi o wykreowane szanse partnerom, ten piłkarz był w czołówce Ł K S-u. To uświadamia nam jednak pewną skalę potencjału w przypadku Młynarczyka, że nawet mimo tej nieudanej rundy wiosennej, gdzie ten piłkarz często i słusznie był po prostu krytykowany za to, jak wyglądał na murawie, no to jednak mimo tego Młynarczyk pod wieloma kątami, przede wszystkim ofensywnymi, dryblingi, wygrana pojedynki, dośrodkowania, strzały i tak dalej, i tak dalej, to pokazuje nam, że ten piłkarz mimo nieudanej formy w ostatnim czasie i tak pod wieloma względami był czołowym, jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym piłkarzem Ł K S-u, no co pokazuje nam, że po prostu ten piłkarz ma duży potencjał, jeśli gra słabo, a i tak koniec końców potem patrząc w statystyki, ten piłkarz w wielu aspektach i tak prezentuje się o wiele lepiej i jest po prostu o wiele wyżej względem przeciętnej, jeśli chodzi o właśnie te kwestie statystyczne.
Te liczby pokazują nam również, że Młynarczyk, i to jakby nie jest, pewnie bez statystyk można byłoby to ocenić i dojść do tego typu wniosku, no ale jednak uważam i trzeba to podkreślić, że Młynarczyk jest piłkarzem, który nie boi się brać tej odpowiedzialności. To na pewno jest plus dla niego z perspektywy skrzydłowego, no że tak powinien grać skrzydłowy, czyli niezależnie od tego, czy twoja drużyna wygrywa, czy przegrywa, jak się prezentuje, to ty po prostu powinieneś w określonym momencie wziąć tę piłkę i po prostu powinieneś mieć taką umiejętność, że i tak niezależnie od tego, jak prezentuje się cała drużyna, to ty potrafisz zrobić przewagę, minąć kilku zawodników, czy celnie dośrodkować. I to na pewno może imponować po stronie Młynarczyka, że mimo tego, że jest to piłkarz, który skończył dwadzieścia lat dopiero w maju tego roku, więc wciąż jest to piłkarz bardzo młody, to on jednak mimo tego wieku potrafił brać odpowiedzialność na siebie, no i po prostu nie bał się tej odpowiedzialności w trudnych momentach, nawet jeśli tej odpowiedzialności nie brali piłkarze bardziej doświadczeni i z większym po prostu stażem w seniorskiej piłce od niego, co na pewno może imponować, jeśli chodzi o tego piłkarza, że faktycznie to jest zawodnik i nawet ostatnio, jeśli gra źle, uważam, jeśli gra poniżej oczekiwań i nie podejmuje optymalnych decyzji, to nadal jest piłkarz, który na pewno jest aktywny i jest pod grą, po prostu pokazuje się na boisku. Jednak mimo wszystko ogólnie jeśli chodzi o tego piłkarza, bardzo mało jest takich spotkań, gdzie możemy powiedzieć, że Młynarczyk był niewidoczny, że grał jakby go nie było na boisku. No nie, nawet jeśli ten piłkarz gra słabo, no to po prostu jest i, i widać, że on na tej murawie się znajduje. Niemniej ja mam taką teorię, może ona jest trochę dziwna, ale uważam, że jest to teoria dosyć autorska i myślę, że ona jest po części trafna, że to, co po części jest właśnie tym plusem i dużym atutem Antoniego Młynarczyka, czyli ta chęć liderowania, brania odpowiedzialności, jest też trochę przekleństwem tego piłkarza, bo ja patrząc tak naprawdę większość meczów Ł K S-u, no, z ostatniego sezonu, odkąd gra Antoni Młynarczyk, oglądałem ze stadionu, a jednak uważam, że ze stadionu z perspektywy trybun da się wyczuć i zobaczyć więcej niż z perspektywy telewizji. To chyba nie jest żadne wielkie odkrycie, bo jednak tu widać więcej i, i jakby to nie jest żadna tajemnica. I to, co ja widziałem po stronie Antoniego Młynarczyka, to miałem wrażenie, że w tej trudnej sytuacji Ł K S-u, gdzie umówmy się, że ten miniony sezon, a zwłaszcza runda wiosenna, ale ogólnie dwa lata, no bo przecież jeszcze wcześniej był spadek z Ekstraklasy, no gdzie już wtedy Antoni Młynarczyk grał w Ł K S-ie, no to w tym trudnym czasie Ł K S-u ja mam wrażenie, że i tak ta presja zewnętrzna z perspektywy kibiców na przykład, czy z perspektywy oczekiwań była na tyle duża i ta sytuacja Ł K S-u była na tyle trudna, że paradoksalnie Młynarczykowi ta chęć brania odpowiedzialności zamiast pomóc, to ona do, go tylko dodatkowo tremowała. I ja mam po prostu takie wrażenie, że to jest piłkarz, który w ostatnim czasie, w tych minionych miesiącach, jakby zdaje sobie sprawę z tego, że nie gra tego, co by chciał, że nie gra na swoim optymalnym, takim domyślnym, wysokim poziomie, ale to mu tylko nie pomaga i im bardziej ten piłkarz chce zaprezentować się dobrze, im bardziej chce strzelić gola, zanotować asystę, czy po prostu popisać się jakimś udanym, efektownym driblingiem, tym bardziej to plącze nogi temu piłkarzowi i zamiast pomóc, to po prostu mu przeszkadza A to też jest istotne, że mówimy o skrzydłowym, bo w przypadku skrzydłowego ta pewność siebie uważam, że jest bardzo istotna. Jest taka teoria i uważam, że słuszna, że czasami lepiej po prostu, żeby piłkarz ofensywny, powiedzmy ofensywny pomocnik, skrzydłowy, ale też środkowy napastnik, ci piłkarze mogą mieć nawet zbyt dużą pewność siebie, ale oni po prostu muszą ją mieć, żeby decydować się na odważne decyzje, żeby strzelać na bramkę przeciwnika, żeby szukać jakichś nieoczywistych zagrań, podań i tak dalej, no bo bez tej pewności siebie, no nie da się grać na alibi i być dobrym piłkarzem ofensywnym. No tutaj po prostu w tej, w tej trzeciej tercji w okolicach pola karnego często musisz zrobić coś nieszablonowego i to nie jest, nie wiem, pozycja defensywnego pomocnika, gdzie większość, nie wiem, osiemdziesiąt procent podań twoich jest albo do, do tyłu, albo do boku, bo taka jest specyfika tej pozycji, albo nawet środkowy obrońca, on też aż tyle tego ryzyka nie musi podejmować. No jednak w przypadku piłkarzy ofensywnych to ryzyko i ta kwestia mentalna pewności siebie jest naprawdę istotna, a ona, tak jak mówię, wydaje mi się, że była problemem w kontekście Młynarczyka, że jest to piłkarz, który jakby, mam wrażenie, wewnętrznie, poza tą presją zewnętrzną, to on wewnętrznie nakłada na siebie zbyt dużą presję i on po prostu no, w głowie się gdzieś tam blokuje i to nie pozwala temu piłkarzowi grać na tym najwyższym poziomie. I generalnie ja mam takie wrażenie, że Młynarczyk po prostu zawsze gra najlepiej, gdy ma taki luz, gdy jest po prostu zrelaksowany, wypoczęty, wiecie, o co mi chodzi, a gdy ten piłkarz tak biega, szarpie, stara się i tak dalej, i tak dalej, próbuje być w zbyt dużej liczbie miejsc na boisku naraz, no to wtedy to wychodzi na szkodę zarówno temu piłkarzowi, jak i całej drużynie. Więc uważam, że to powinien z tym piłkarzem przepracować Szymon Grabowski i na pewno jeśli ten aspekt u Młynarczyka się polepszy, jeśli uda się to jakoś wypracować i sprawić, żeby ten piłkarz paradoksalnie trochę odpuścił, bo uważam, że to może jemu pomóc, no to jeśli uda się czegoś takiego dokonać, to uważam, że może to po prostu mocno pomóc temu piłkarzowi i całemu L K S-owi, bo jak wspomniałem, to nie jest wyłącznie indywidualna kwestia Młynarczyka, ale też całego L K S-u, który może być no po prostu mocno zależny od formy Młynarczyka w kolejnych miesiącach. Bo właśnie w ostatnim czasie odnosiłem takie wrażenie, że gdzieś tam te kwestie mentalne, bo tak to ja interpretuję właśnie te kwestie mentalne, one w Młynarczyku, mam wrażenie, zabiły taki, nie wiem, dziecięcy entuzjazm, polot, fantazję, czyli to, z czego ten piłkarz był znany, gdy wchodził do pierwszej drużyny L K S-u. No pamiętam tego Młynarczyka, który, nie wiem, odbierał piłkę i dawał asystę do Huseina Balicia przeciwko Puszczy Niepołomice, albo nawet jego pierwsze występy w Ekstraklasie, czy potem jeszcze na jesieni w pierwszej lidze. To był taki piłkarz, który nie kalkulował, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Oczywiście decyzyjność to też jest do poprawy, do tego przejdę, ale on nie kalkulował w takim znaczeniu, że po prostu robił to, w czym czuł się najlepiej i to dawało po prostu pozy-, pozytywne korzyści zarówno jemu, jak i drużynie. A w momencie dzisiaj, gdy Młynarczyk cały czas próbuje, może próbuje zrobić coś lepiej niż potrafi, na siłę jakby czasami zbyt dłu-, długo właśnie się zastanawia, kalkuluje, to tylko tworzy te kłopoty drużynie, bo też w tych ostatnich sparingach chociażby L K S-u, ale to mógłbym, mówię, odnieść do całych ostatnich miesięcy w wykonaniu Młynarczyka. Mam wrażenie, że właśnie brakuje takiego zdecydowania takiego po prostu przekonania Młynarczyka co do tego, jak zakończyć poszczególne akcje, bo nawet gdy wychodzi właśnie z jakąś akcją na skrzydle Antoni Młynarczyk albo pojawia się za plecami obrońców przeciwnika, no to nie potrafi się zdecydować, czy oddać strzał, czy zdecydować się na podanie i chociażby też w, w jednym ze sparingów z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza była taka sytuacja, że Młynarczyk dostał dobre prostopadłe podanie od Fabiana Piaseckiego i po prostu wyszedł na czystą pozycję. Na początku de facto miał przed sobą tylko bramkarza przeciwnika, ale tak długo zwlekał z decyzją, z finalizacją tej akcji, że dogonili go obrońcy przeciwnika i to zakończyło się fiaskiem, bo nawet nie było żadnego strzału, żadnego zakończenia tej akcji po stronie Młynarczyka i L K S-u, więc to wymaga poprawy, jeśli chodzi o tego zawodnika i te takie, nie wiem, fabryczne ustawienia, czyli właśnie ta przebojowość, polot, fantazja, tego oczekiwałbym od Młynarczyka, bo ostatnio mam wrażenie, że ten piłkarz gdzieś tam zatracił te cechy, które wyróżniały go wtedy, gdy wchodził do pierwszej drużyny L K S-u. Tak jak jednak już wspomniałem, uważam, że do poprawy również trzeba odnieść tę decyzyjność i zwrócić Młynarczykowi uwagę na pewne kwestie, bo jednak jest to naturalne, że wciąż jest to piłkarz do oszlifowania, który może się szkolić, uczyć i naprawdę oczywiście, ja wiem, o, też o tym pomyślałem, że patrzymy teraz na, nie wiem, Lamina Yamala, który ma osiemnaście lat, wygrał, nie wiem, jest pierwszym piłkarzem Barcelony, gwiazdą Barcelony i rok temu wygrał Euro. Jeśli on ma osiemnaście lat i gra tak dobrze, no to Młynarczyk, który ma dwadzieścia lat, w sumie nie ma czasu na naukę i już powinien grać jak Lamine Yamal albo ktoś tego typu. Wiecie, o co mi chodzi. Mam wrażenie, że często z perspektywy takich fenomenów oceniamy innych, no jednak piłkarzy mniej utalentowanych i z całym szacunkiem dla Antoniego Młynarczyka uważam, że wciąż taki, można powiedzieć, w skali świata przeciętny piłkarz jak Młynarczyk, no to wciąż dwadzieścia lat, dwadzieścia lat to jest naprawdę bardzo młody wiek, gdzie masz jeszcze ogrom czasu na naukę i to nie jest żaden problem, żeby poszczególne rzeczy wypracować, jeśli chodzi właśnie na przykładzie Antoniego Młynarczyka, ale też innych młodych piłkarzy, którzy grają w Ł K S-ie. No i taka kwestia, która uważam, że wymaga poprawy, to jest kwestia decyzyjności, bo jak mówiłem, Młynarczyk tych strzałów, uderzeń, prób na bramkę przeciwnika oddaje naprawdę sporo, no to było pięćdziesiąt cztery strzały, najwięcej spośród wszystkich piłkarzy Ł K S-u w lidze w poprzednim sezonie, ale problem polega na tym, że większość tych strzałów była oddawana ze słabych pozycji, z pozycji, które nie miały wys- wysokich szans na powodzenie, bo oczywiście możecie nie lubić tego współczynnika, ale uważam, że on mówi wiele, czyli oczekiwane gole, które mówią o tym, ile procent miał dany piłkarz na strzelenie gola w danej sytuacji. No to jak popatrzymy na te pięćdziesiąt cztery strzały Młynarczyka, to trzydzieści siedem z nich, czyli sześćdziesiąt dziewięć, niemal siedemdziesiąt procent, czyli niemal trzy czwarte, to były uderzenia, które miały maksymalnie dziesięć procent szans na powodzenie, czyli naprawdę mało. Większość strzałów Młynarczyka to były uderzenia zza pola karnego, które po prostu miały bardzo mały procent na to, żeby zostały zamienione na bramkę albo chociaż na celne uderzenie. Dalej, tylko osiem strzałów Młynarczyka, piętnaście procent to były strzały, które miały od jedenastu do dwudziestu procent na powodzenie, od dwudziestu jeden procent do trzydziestu procent to było pięć strzałów, czyli dziewięć procent, A od trzydziestu procent szans w górę, czyli te najlepsze możliwe okazje, no to takich strzałów Młynarczyk miał tylko cztery, to są zaledwie siedem procent jego wszystkich uderzeń, więc uważam, że to powinien chociażby powiedzieć mu Szymon Grabowski albo ktoś ze sztabu szkoleniowego Ł K S-u, czyli żeby Młynarczyk uderzał, nie bał się, no bo mówię, ta odwaga w przypadku skrzydłowego jest istotna, ale że czasami po prostu lepiej podać, lepiej napędzić akcję swojej drużyny Ł K S-u poprzez podanie, niż na siłę uderzać, bo tutaj naprawdę w przypadku Młynarczyka, no spokojnie z, z dużej części tych uderzeń mało jakościowych można było zrezygnować na rzecz poprowadzenia akcji albo driblingiem, albo odegraniem do partnera z drużyny, no bo takie strzały, nie chcę mówić, że są bezsensowne, no ale z grubsza po prostu takie uderzenia, gdzie masz, nie wiem, dwa procent, trzy procent na powodzenie, no to one są bardzo mało prawdopodobne i nie dają korzyści ani piłkarzowi, ani, ani drużynie, więc uważam, że tutaj po prostu ktoś powinien Młynarczykowi zwrócić uwagę na to, żeby oddawać te strzały w bardziej jakościowych i po prostu w lepszych pozycjach, gdzie ten piłkarz będzie miał większe szanse i wyższy procent na zdobycie bramki, zanotowanie trafienia w danej sytuacji. Czyli powiedzmy te już dwie poprzednie kwestie mamy omówione, to na czym polegają problemy Antoniego Młynarczyka, jego potencjał i to nad czym ten piłkarz i jego otoczenie, nad czym Młynarczyk powinien pracować. Ale teraz popatrzmy na możliwości, na przyszłość Antoniego Młynarczyka. Uważam, że ten piłkarz trafił w naprawdę dobre ręce, jeśli chodzi o trenera Szymona Grabowskiego, bo ogólnie uważam, że jest to jeden z lepszych trenerów, który mógł w obecnej sytuacji trafić do Ł K S-u, ale tego już nie będę przytaczał, popatrzę na niego z perspektywy Młynarczyka. I tutaj zwróciłbym uwagę na epizod Szymona Grabowskiego, jego pobyt w Lechii Gdańsk, a konkretnie na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty, gdy Grabowski właśnie jako szkoleniowiec gdańskiej Lechii wywalczył awans do Ekstraklasy. Jest to moment, sezon z perspektywy Młynarczyka o tyle istotny, że w tamtej drużynie Szymona Grabowskiego kluczowe, główne, pierwszoplanowe role odgrywali piłkarze o zbliżonym profilu, o zbliżonej charakterystyce piłkarskiej, co właśnie Antoni Młynarczyk, bo była to dwójka młodych, trochę nieokrzesanych i takich przebojowych skrzydłowych i z nich faktycznie ten potencjał Szymon Grabowski potrafił wykrzesać i sprawić, że byli oni motorami napędowymi tamtej drużyny Lechii Gdańsk. Chodzi mi po pierwsze o Camilo Menię, który był piłkarzem wówczas dwudziestojednoletnim, strzelił pięć goli, zanotował jedenaście asyst i to nie była żadna, można powiedzieć, mega postać, bo wcześniej grał w Polsce, ale odbił się od Jagiellonii Białystok, gdzie rozegrał tylko siedem spotkań. Oczywiście radził sobie dobrze w Valmierze, w lidze łotewskiej, ale nadal to jest tylko Łotwa i jednak przeskok kulturowy pomiędzy jego ojczystą Kolumbią a Europą był spory. No i drugim piłkarzem, który czarował na skrzydle w Lechii Gdańsk, był Maksym Chłań, który Strzelił dziewięć goli, do których dołożył sześć ostatnich podań przy trafieniach partnerów z drużyny i też był to piłkarz dwudziestojednoletni, który przed przyjściem do Lechii miał, uwaga, miał osiem meczów w ukraińskiej ekstraklasie na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w tym kraju, więc przed transferem, przed przyjściem do Lechii, przed trafieniem pod opiekę właśnie trenera Szymona Grabowskiego, to wcale nie byli jacyś wybitni gracze, a jednak w Lechii pod wodzą właśnie trenera Grabowskiego, aktualnie szkoleniowca Ł K S-u, potencjał tych zawodników wyszedł na światło dzienne i po prostu został aktywowany, więc uważam, że na pewno to jest taki przykład, który potwierdza nam, że Szymon Grabowski potrafi pracować z tego typu piłkarzami i skoro Grabowskiemu udało się z Menią i Skłaniem, to tak naprawdę dlaczego nie miałoby się udać teraz z Antonim Młynarczykiem, który uważam, że ma podobny, kto wie, może nawet wyższy potencjał niż wymienieni przeze mnie właśnie ci piłkarze. A warto również zwrócić uwagę na to, że przynajmniej z perspektywy sparingów możemy wysnuć i dojść do takiego wniosku, że jednak pod pewnym stopniem, jeśli chodzi o poszczególne momenty, ta gra ofensywna Ł K S-u może być podobna jak w poprzednim sezonie. Oczywiście oby była lepsza, oby tych goli było więcej i oby ta gra była bardziej efektowna, ale może być podobna pod tym kątem, że Ł K S w minionych rozgrywkach bardzo mocno tę grę ofensywną w ataku na połowie przeciwnika opierał na skrzydłowych i na tym, co się działo w bocznych sektorach boiska obok linii bocznej. Mówię tutaj również o bocznych obrońcach, bo Ł K S był drugą drużyną pierwszej ligi, zarówno jeśli chodzi o dośrodkowania, jak i dryblingi, co jasno na papierze pokazuje nam, że właśnie ta kwestia skrzydłowych, dryblingów, dośrodkowań była w grze Ł K S-u naprawdę istotna i tutaj nie mam ko- konkretnych statystyk, bo ich nie ma ze sparingów Ł K S-u, no ale każdy, kto przypatrzył się chociażby w meczach towarzyskich z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza i ze Stalą Mielec, pewnie mógł dostrzec, że w tych spotkaniach również Ł K S mocno opierał się właśnie na bokach boiska, na tych dłuższych, prostopadłych, krosowych podaniach na boki boiska w kierunku skrzydłowych i rola tych piłkarzy gra-, grających właśnie blisko linii bocznej w grze Ł K S-u wciąż była naprawdę istotna, więc pod tym kątem uważam, że z tego też może skorzystać Antoni Młynarczyk, bo jeśli będzie grał, jeśli Szymon Grabowski zrobi z nim tak jak z Menią i Skłaniem, to jedno, ale jeśli ta gra będzie niejako ustawiona pod skrzydłowych, no bo tak to wyglądało w sparingach, to to może pomóc temu piłkarzowi i też pojedynki jeden na jeden, ich sporo było w grze Ł K S-u, no a wciąż jeśli chodzi o szybkość, dynamikę, dribbling, no to te cechy, te atuty Antoniego Młynarczyka pozwalają mu wygrywać no tak naprawdę nieograniczoną liczbę pojedynków na bokach boiska. Więc uważam, że jest naprawdę sporo okoliczności sprzyjających czy czynników sprzyjających dla Antoniego Młynarczyka, jak właśnie trener Szymon Grabowski, który potrafi pracować i trafiać do tego typu piłkarzy, Jest też taktyka czy styl gry, który na, na razie z tego, co widzieliśmy w sparingach, wygląda, jakby był niejako właśnie przystosowany pod grę skrzydłowych typu Antoni Młynarczyk. No i też ta kwestia młodzieżowca, no z perspektywy Młynarczyka on na tym w teorii powinien skorzystać, że jednak to on będzie tym głównym młodzieżowcem, więc po części będzie miał zagwarantowane te minuty i to może mu mocno pomóc, więc na pewno uważam, że jest to piłkarz, który jeszcze dużo dobrego może zrobić w Ł K S-ie, może się rozwinąć i tak jak mówię, na pewno jako dwudziestolatek ma na to czas. Nie, nie bójmy się takich zwrotów, bo wciąż dwudziestolatek w dzisiejszej piłce, gdzie też gdzie te kariery piłkarzy są coraz dłuższe, co pewnie też widzimy na przykładzie niektórych piłkarzy Ł K S-u, jak trzydziestotrzyletniego Daniego Ramireza, który no mógł do Ł K S-u trafić i wciąż kibice chcą, żeby trafił do Ł K S-u, więc na to warto zwrócić uwagę, ale na pewno jednocześnie ma nad czym pracować Antoni Młynarczyk, jak właśnie ta decyzyjność czy kwestia mentalna. Uważam, że jeśli tu odblokuje się Antoni Młynarczyk, to będzie to duża korzyść dla tego piłkarza i dla całego Ł K S-u, bo naprawdę w tej taktyce Szymona Grabowskiego to może być istotny piłkarz, a też będzie istotny dlatego, że będzie tym głównym młodzieżowcem, więc na pewno im szybciej Młynarczyk się odblokuje i wróci na optymalny poziom swojej formy i tego, jak będzie prezentował się na placu gry, tym lepiej dla Ł K S-u, który na pewno potrzebuje dobrego Antoniego Młynarczyka, bo to też pewnie w dłuższej, długofalowej perspektywie jest perspektywa właśnie zarobku dla Ł K S-u. Nie ma co się bać, jeśli chodzi o to, bo na pewno wciąż jako polska piłka nożna, uniwersum polskiej piłki, myśli szkoleniowej brakuje nam takich piłkarzy przebojowych na skrzydle, jak właśnie Antoni Młynarczyk, więc jeśli temu piłkarzowi powiodłoby się w tym sezonie, jeśli by wrócił na dawny optymalny poziom albo jeszcze dołożył coś więcej i się rozwinął, no to na pewno, mówię, w tym polskim rynku deficytowym, gdzie brakuje przebojowych skrzydłowych tego typu z taką łatwością, jeśli chodzi o dribbling, jak w przypadku Młynarczyka, no to na pewno Ł K S na tym deficytowym polskim rynku pod kątem tak grających skrzydłowych mógłby sporo zyskać i zrobić na sprzedaży Antoniego Młynarczyka, ale do tego na pewno ten piłkarz musi się rozwinąć i zanotować postęp w poszczególnych aspektach, o których wspomniałem. A jeśli chcielibyście posłuchać o tym, z kim Ł K S może rywalizować o awans do Ekstraklasy w kolejnym sezonie, które drużyny pierwszoligowe mogą w największym stopniu zagrozić Ł K S-owi w batalii o uzyskanie tej promocji, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Tutaj przeanalizowałem ten temat. Zapraszam do oglądania.